Musimy wrócić do prawdziwej nauki. Steven Koonin, wybitny amerykański fizyk zajmujący się także polityką klimatyczną, znany jest ze sceptycyzmu wobec antropogenicznych przyczyn zmian klimatu. Wątpi w pojęcie kryzysu klimatu, gdyż klimat ma się dobrze, choć ciągle się zmienia z naturalnych przyczyn. Ostatnio z dodatkiem działalności człowieka, której wpływ na te zmiany nie do końca jest poznany. Koonin w książce Kryzys klimatyczny krytycznie analizuje podawane fakty, które mają obarczać człowieka za nadchodzącą z jego winy zagładę ludzkości, co podnosi ruch Ostatnie Pokolenie. Zwraca uwagę na fabrykowanie faktów, manipulacje, tak aby wnioski z nich płynące zgadzały się z założoną tezą o wpływie człowieka na globalne ocieplenie. Od tego zależą bowiem awanse naukowców i finansowanie ich badań. Co więcej, ma miejsce antykultura unieważniania, anulowania zarówno niewygodnych faktów, jak i niewygodnych, bo sceptycznie wypowiadających się naukowców. Bez przywrócenia uczciwości w nauce trzeba się liczyć z dalszym spadkiem zaufania społecznego do ludzi nauki. To, czy mamy do czynienia z antropogenicznym kryzysem klimatycznym, nie jest pewne. Pewny jest natomiast kryzys nauki i to spowodowany czynnikami antropogenicznymi, bo nikt inny, tylko ludzie nauki go wywołali. Koonin apeluje zasadnie. Musimy wrócić do prawdziwej nauki, ale jest dyskredytowany przez aktywistów klimatycznych. Ich zdaniem fizyk podobno nie może mieć pojęcia o klimacie, choć go badają właśnie fizycy atmosfery, astrofizycy, hydrofizycy czy geofizycy. Negatywnie o sceptykach klimatycznych wyraża się znany lewicowy logik jagielloński, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego Jan Woleński, który ma poważne problemy z logicznym myśleniem, co zbliża go, mimo że ateistę, do teolożki klimatycznej Grety Thunberg, a oddala od prawdziwej nauki.
Gdyby ogromne środki kierowane na powstrzymanie podobno antropogenicznych przyczyn zmian klimatu skierowano na lepsze jego poznanie, działania na rzecz powrotu do prawdziwej nauki i adaptację do zmian klimatycznych, szansa na normalne życie na naszej planecie byłaby zdecydowanie większa. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Autor Józef Wieczorek.